Cześć! Co prawda pogoda dzisiaj nie rozpieszcza, jednak żeby sobie nieco poprawić humor i dodać nieco koloru do tak szarego zimowego dnia, mam dzisiaj dla Was rower, który naprawdę mocno wyróżnia się z tłumu. Rowerem tym jest Trek 8.4 DS, czyli rower crossowy. Rower ten naprawdę poprawia humor, co łatwo zauważyć po kolorze, bo wersja, którą dzisiaj dla Was przygotowałem, jest w specjalnym, limitowanym malowaniu Trek Factory Racing. Jest to charakterystyczna czerwień, którą możecie znać na przykład z peletonu kolarskiego, bo taki kolor właśnie mają szosowe, tudzież górskie treki, które startują w różnego rodzaju wyścigach. Trek 8.4 DS jest typowym rowerem crossowym, jednak rowerem crossowym naprawdę rewelacyjnie wykonanym. Miałem przyjemność na tym rowerze zrobić kilka kilometrów i muszę przyznać, że jest niezwykle wygodny i sprawia wrażenie naprawdę doskonale wykonanego. Rower ten świetnie się prowadzi, nic tutaj nie stuka, nie puka i wszystkie elementy sprawiają wrażenie świetnie spasowanych. Cóż o tym rowerze powiedzieć, jeżeli chodzi o stronę techniczną? Mamy tu oczywiście aluminiową ramę, dość lekką, o fajnym, nowoczesnym kształcie. Rama oczywiście ma już prowadzenie wewnętrzne pancerzy, które jest całkiem fajną rzeczą w tego typu rowerach, bo raz, że trudniej uszkodzić przewody podczas transportu, bo po prostu są pochowane w ramie, dwa, również są bardziej odporne na zabrudzenia i tym podobne eksploatacyjne przygody. Jeżeli chodzi tutaj o inne elementy związane z tą ramą, to ona ma bardzo dużo fajnych detali, które pomagają zwiększyć funkcjonalność tego roweru. Możecie zauważyć na przykład mocowania do bagażnika, które jest już przygotowane w ramie, mocowanie do błotników, dodatkowo rama, jej szerokość tylnego trójkąta oraz szerokość przedniego widelca sprawia, że do tego roweru możemy bez większego problemu zamontować nieco szersze opony pochodzące z rowerów górskich, bo przecież koła 28 cali tak naprawdę to dokładnie ten sam rozmiar kół, co koła w górskich 29erach, więc wystarczy założyć tutaj nieco grubszą, szerszą oponę i uzyskujemy rower, który będzie tak naprawdę namiastką roweru górskiego. Oczywiście nie będzie sobie tak dobrze radził w terenie jak prawdziwe rowery górskie ze względu na geometrię, bo to jest dużo bardziej rekreacyjna, jednak jak najbardziej możemy możliwości terenowe tego roweru zwiększyć. No zresztą zastosowane w tym rowerze fabrycznie opony też mają całkiem fajny bieżnik, są wąskie, więc świetnie radzą sobie z jazdą po asfalcie, a przy tym naprawdę bardzo dobrze zachowują się na brudnej nawierzchni, na przykład na piasku, zabrudzonej ziemi. Jeśli chodzi o osprzęt w tym rowerze, mamy tutaj do dyspozycji 27 biegów obsługiwanych przez tylną przerzutkę Shimano Alivio. Jest to już Alivio w najnowszej specyfikacji systemem Shadow, czyli z większym naciągiem sprężyny. Napęd działa naprawdę bardzo precyzyjnie. Tutaj nie stuka nam łańcuch podczas jazdy. Naprawdę jest to fajna i trwała grupa. Korba jest od FSA.
Fajna korba, lekka, bardzo sztywna, też nie sprawiająca żadnego większego problemu eksploatacyjnego. Przednia przerzutka Shimano Acera. Cóż tutaj więcej, jeżeli chodzi o osprzęt? Oczywiście hamulce w tym rowerze są już hydrauliczne. Mamy tutaj hydrauliczne tarczówki od Tektro, model Auriga. Hamulce fajne, proste w obsłudze, wystarczająco mocne do tego typu roweru. Rower jest na wskroś nowoczesny, widać to po na przykład kształcie ramy, po wspomnianym wcześniej wewnętrznym prowadzeniu przewodów. Dodatki takie na przykład jak tylne mocowanie tylnego hamulca, które też jest tak naprawdę już umiejscowione wewnątrz tylnego trójkąta ramy, przez co rower jest zdecydowanie, jest mocowanie zdecydowanie sztywniejsze, rower tak naprawdę lepiej przekazuje siłę hamowania. Fajnie wykonany rower, naprawdę mnóstwo bardzo wysmakowanych detali, świetnie wykończony. Kolor naprawdę jest unikatowy i bardzo mocno wyróżnia się z tłumu. Jeśli chodzi o jeszcze komfort w tym rowerze, to oprócz geometrii ramy, która jest typowo, jak to w rowerze crossowym, tak zaprojektowana, że umożliwia nam zajęcie wyprostowanej pozycji za kierownicą. Mamy tutaj bardzo fajny kształt górnej rury z takim charakterystycznym załamaniem w rowerach crossowych Treka. Mamy tutaj oczywiście przedni amortyzator, jest to sr suntour Nex, taki widelec stworzony specjalnie z myślą o rowerach crossowych, trekkingowych. Mamy oczywiście blokadę, blokada jest obsługiwana z pokrętła na koronie, więc w razie potrzeby utwardzenia tego widelca, kiedy jedziemy po gładkiej drodze, po co marnować energię na uginanie się widelca, można ten widelec zablokować dosłownie w sekundkę. Komponenty Bontragera posiadają parę ciekawostek, na przykład mostek posiada system Blend R. To jest taki drobiazg, który możecie tutaj zauważyć. Górna część mostka ma takie charakterystyczne wcięcie. Umożliwia w zasadzie beznarzędziowy montaż na przykład liczników albo oświetlenia pochodzącego z firmy Bontrager. Bontrager jest marką produkującą komponenty i akcesoria Treka, jest własnością Treka. Bontragera również są elementy takie jak siodełko i sztyca, fajnie wykonane, sztyca oczywiście aluminiowa, natomiast siodełko o fajnym kształcie, dość miękkie, ma sportowy profil, więc na dłuższych dystansach nie będzie męczyć tak jak takie typowe kanapy, a przy tym jest miększe od siodeł sportowych, więc naprawdę fajnie się nam tutaj sprawdza. Warto zwrócić uwagę na taki detal, że rowery Treka, niezależnie od tego, czy są to rowery crossowe, rowery sportowe, czy szosowe, czy górskie, posiadają już system, mocowanie do systemu duotrap. Jest to tak naprawdę zintegrowane miejsce na nadajnik i odbiornik pomiaru kadencji oraz pomiaru prędkości. Tutaj możemy sobie zakupić moduł duotrap, który w zasadzie wystarczy odkręcić tą zaślepkę, mocujemy tutaj moduł duotrap. Moduł duotrap przy pomocy Bluetooth albo ANT+ transmituje nam dane na przykład na telefon komórkowy albo do licznika bezprzewodowego w naszym rowerze, więc nie potrzeba tutaj żadnych dodatkowych instalacji do licznika, żeby mieć takie dane jak prędkość czy pomiar kadencji. Bardzo fajny rower, bardzo fajnie wykonany, więc fajnie wyróżnia się z tłumu i świetna jakość. Warto tutaj podkreślić, że Trek w swoich rowerach daje dożywotnią gwarancję na ramę, w związku z czym zakup tego roweru tak naprawdę jest pewnym wydatkiem, który jest wydatkiem na lata, bo ten rower posłuży nam naprawdę wiele, wiele sezonów. Fajny rower, fajne nawiązanie do wyścigowej historii Treka właśnie przez fakt tego malowania Trek Factory Racing, także ciekawy rower, warto się zainteresować. Myślę, że mocny sposób na to, żeby się wyróżnić z tłumu.